Witajcie na kanale. Dzisiaj mam przed sobą przesyłeczkę od naszej kochanej widzki Wandy. I sobie otworzymy i zobaczymy, co się znajduje w środku. Tak szkoda popsuć tych pięk-, te piękne naklejki. I może otworzymy sobie tu od góry. Mam już otwarte. Wyciągniemy zawartość i odłożymy, ponieważ z tyłu są dane. I zobaczymy, co to jest. Ale słod-, słodkie. Super. Fajny króliczek. Bardzo, bardzo mocno dziękuję. Przepiękne. Bardzo, bardzo. Zostawcie um, serduszko dla Wandy w komentarzu. Przecudowna karteczka, przepiękna. Wesołych świąt wielkanocnych i pełnych miłości, radości i zdrowia, e, świąt wielkanocnych oraz smacznego jajka życzy Wanda K. z rodziną. Serdecznie dziękuję. Również życzę wesołych świąt wielkanocnych, zdrowych przede wszystkim. Um, I zdrapeczkę naprawdę nie trzeba było. Wystarczyłaby ta karteczka. I zdrapiemy. Jak tutaj nic nie będzie, to nic się nie dzieje. Ja się bardzo cieszę, że mogę zdrapać zdrapeczkę z innej miejscowości. A zdrapeczka to tylko dodatek do tej pięknej karteczki. I będziemy sobie drapać po dwie literki. Mamy I, E. Tu jest I, I, E. Tu mamy E. Tutaj jest I. Tutaj jest I. Jak coś ominę, to na pewno potem się znajdzie. Teraz J, L, J, L, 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 Kolejne dwie to Z, F, Z i F. Tu mamy Z, tutaj jest Z, tutaj jest Z, tutaj mamy F, tutaj jest Z. Kolejne dwie, H i P, tutaj jest P, tutaj mamy H. Teraz będziemy szukać A i W. Tutaj mamy A, tutaj jest A, tutaj jest A. Tutaj mamy A, tutaj jest W, A, tu jest A, tu, tu i tu, tu mamy W, tu jest A, tu jest A, tu jest W, tu jest A i chyba wszystko. Kolejne dwie to B i N. Tutaj mamy B, tutaj jest N. Tu mamy N. Tu jest jeszcze W, B i N. N jest tutaj, N jest tutaj. Kolejne dwie to D i K. Tutaj jest K, tutaj jest K, tutaj mamy K, tutaj jest D. Teraz będziemy szukać T i G, T i G. T jest tutaj, G jest tutaj. Mamy pierwszy wyraz gaz. Tutaj jest drugi wyraz iga. Tutaj mamy T.
I dwie ostatnie U i Y. Y jest tutaj. Tu mamy Y. Tutaj jest Y. Jeszcze posprawdzam sobie. O nie mieliśmy. R też nie było. M nie mieliśmy. C nie było. O, R, U. U mamy teraz. Ok. S. T było. Ok, sprawdzimy sobie kontrolne. To U i T. Ale ja się bardzo cieszę, że mogłam sobie zdrapeczkę podrapać. Bardzo jeszcze raz dziękuję. Zostawcie dla Wandy um, serduszka w komentarzu. Ja bardzo dziękuję za tą prześliczną karteczkę. I króliczka, zajączka. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. E, dziękuję także e, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. I jeszcze raz serduszka wielkie dla Wandy. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!